Witam wszystkich na kanale Lechu Podróżuje. Nagrywamy w nietypowym miejscu. Jesteśmy w Polsce. W lesie, w którym bardzo często bywam. Słuchajcie, postanowiłem podzielić się z Wami pewnymi informacjami o Chorwacji, a przede wszystkim chciałem Wam podziękować. Podziękować Wam chciałem za te komentarze. Kiedy nagrywałem ostatni film z podsumowaniem takim, jak wyglądał ten kredyt, czy kupiliśmy ten dom, czy nie. Nie powiem, że miałem taki mętlik w głowie, co odpowiecie na to. Czy nie będzie dużego hejtu na kanale. Choć widownię mam super, ale zawsze tam, wiecie, ktoś się wyłamie. I bałem się tego, że mi powiedzą, napiszą, po co w ogóle się interesuję tymi domami, nieruchomościami, ruderami, nieruderami, jak mnie w ogóle nie stać na to. Ale ja wam to mówiłem wcześniej już, że jakby mnie było stać, to bym to kupił za gotówkę. A że uważam, że jak ktoś nie ma gotówki i go nie stać, to bierze kredyt. Te kredyty, wiecie, są różne. Znam ludzi, którzy spłacali dziesięć lat i po dziesięciu latach nie mają nic. Zlicytowali ich i tak to wygląda. Także to nie jest tak do końca różowo, że dzisiaj, jutro macie super, rok, dwa i, i wszystko jest idealne. Dlatego kredyt trzeba brać z głową. Jak jesteście w tej Chorwacji, to wszystko się wydaje, wiecie, takie super, takie, jesteście tacy, tacy nabuzowani jakby tym, że jest tak pięknie wszystko, że możecie góry przenosić. No i ja wpadłem właśnie w taki kocioł. I przyjechałem do Polski i myślałem, że to wszystko będzie tak proste. No nie wiedziałem, że są takie chore odsetki, bo ja uważam, że to są chore. No, oglądam tych polityków, co piszą, co mówią w internecie, bo telewizji nie oglądam w ogóle od sześciu lat. Tak. Słyszycie? To są dźwięki natury. Dzisiaj rano tu chodziłem i jest tu gdzieś dzięcioł, nawet dwa były. I nie umiałem ich znaleźć, ale wiewiórkę nakręciłem. Może wam ją trochę wrzucę tam, żebyście widzieli. No przepiękna. Także słuchajcie, nie wiedziałem, że po prostu mamy najwyższe kredyty w Europie. I co wam powiem, bo się rozpraszam. Choć <laughs> ten dzięcioł jest niesamowity.
I co wam powiem? <laughs> No nie, on chyba co powiem, to on zaczyna stukać w te, te, te drzewo. Słuchajcie, te wasze komentarze no były niesamowite. Do mnie nawet znajomi dzwonili, różni, dalsi, bliżsi i, i się pytali, czy ja czytam też te wszystkie komentarze, bo oni są pod wrażeniem, że jaką ja mam widownię taką pozytywną, że ludzie naprawdę chcieli do mnie przyjeżdżać, chcą, jakbym coś kupił, żeby się dołożyć cegiełkę, żeby wynajmować, żeby spłacić ten kredyt. A ja uważam tak, że jeżeli naprawdę by to kiedyś wypaliło, a musi to wypalić, to słuchajcie, ja sam bym pojechał do takiej osoby. Wiecie czemu? Bo miałbym pewne, jakby mi miejsce odpowiadało, że mnie nikt nie oszuka, że macie stuprocentowe po prostu lokum, a nie, że potem szukacie. Nawet przez Booking wiecie, jak to jest. To jest tu zablokowane, tu nie, potem się przyjeżdża i trzecie tylko wkurza, bo pojedzie już na miejsce i się okazuje, że, że nie ma, nie, nie ma ta, takiego lokum. No. No ludzie już nie wiedzą, jak oszukiwać, więc na wszystkie sposoby kombinują. Dlatego cieszę się i chciałem Wam naprawdę jeszcze raz po tysiąc kroć podziękować. I co Wam jeszcze chciałem powiedzieć. Ostatnio przez przypadek wszedłem sobie w YouTube mój i powiem Wam top dziesięć moich widzów, którzy najwięcej dali komentarzy. Powiem tylko tak, że jeden ma już prawie sześćset. sześćset komentarzy pod moimi filmami. I to będzie tak wyrywkowo, to nie będzie według kolejności, kto więcej, mniej, tylko takie top dziesięć, które, które znalazłem właśnie na mojej liście. Najbardziej aktywni widzowie na kanale. Więc chciałem ich serdecznie pozdrowić. Jest to Witwald, jest to Sunset, Jadiak, Dorotka, Sylwester Wyszyński, Betty Bata, no ale ona to nie, nie komentuje, tylko ona wam odpowiada, no ale przez to też dużo. Grażyna Wierzycka, Dionizy Dębowski, Magda, Magda, ale taka Magda ma nick, gdzie z boku jest ten taki wróżka, o, to jest wróżka z takimi skrzydełkami i z różdżką. Chorwackie Chwile, Greg Wolf, Marek Ruszczyk. I to chyba by było na tyle. Nie wiem, czy kogoś pominąłem. Potem już są takie mniejsze ilości komentarzy. Coś też bardzo dużo, ale mniejsze. Muszę sobie wszystkim wyciszyć ten telefon, bo mi znowu ktoś tu zacznie dzwonić. Słuchajcie, mamy taki plan, żeby gdzieś wyjechać na majówkę. Oczywiście wcześniej trochę, oby była taka pogoda, bo ta pogoda nie nastraja za bardzo do tych wyjazdów, ale ja myślę, że na miejscu będzie lepsza pogoda niż w tych wszystkich aplikacjach.
Słuchajcie, to co Wam powiedziałem, hmm, cieszę się, że nie podpisałem tych kredytów. Znaczy mam je podpisane, one są u mnie, to co Wam mówiłem, na, na komputerze złożone, wystarczy, że kliknę i się uruchamiają, ale od tego dnia zaczynam płacić odsetki, więc to już musi być wszystko sto procent pewne. Także wiem, na czym stoję. Yy, I mam przydzielone dwa kredyty. Tak jakby po połowie można powiedzieć. W jednym banku i w drugim. W jednym w moim firmowym, a w drugim banku yy, takim yy, niefirmowym. Więc jeden bank, nie będę mówił jakie, bo to nie, nie o to chodzi. Jeden bank dał mi zmienne oprocentowanie, co jest na plus. Oczywiście spłaty możecie dokonywać, jeżeli byście w totka wygrali pięćset tysięcy czy sto, to możecie zaraz płacić i zaraz rata Wam spadnie. Ale drugi bank jest taki punkt, że przez pięć lat jest stałe oprocentowanie. I to mi się nie podoba, bardzo mi się to nie podoba, bo wczoraj znowu słyszałem, że Glapiński ma podobno obniżyć stopy oprocentowania nawet, jak to liczyłem i mój znajomy, który siedzi w bankowości, liczył, że no może to być w tym roku, nie zaraz, ale w tym roku na pewno w połowie, nawet o trzy procent. Mamy chore te stopy. No wiecie, rozmawiałem wczoraj tak samo z, z kimś, kto ma lokatę. On ma na chyba cztery przecinek dwa procent tą lokatę, czy cztery przecinek jeden. Oczywiście co trzy miesiące mu sprawdzają, miał mieć więcej, miał mieć siedem, nie ma siedem, ma cztery. No to wiecie, jeżeli cztery procent oni mu dają i załóżmy jego teoretycznie pieniądze mi pożyczają na prawie jedenaście procent, to uważam to za przegięcie. Ale tak jak mówił jeden z polityków, że bankom nie zależy, żeby te procenty były mniejsze. No i to, no bo po co mają obniżać, jak ludzie i tak biorą? No wiecie, ja się nie dziwię tym młodym, bo mi ich szkoda, że taki młody to nie, że my mamy jakieś fanaberie, że chcemy jakiś dom, czy jakąś ruinę, czy jakieś mieszkanie w Chorwacji, czy w Hiszpanii, gdziekolwiek. Oni po prostu chcą tu żyć w tym kraju naszym i oni są zmuszeni do tego, żeby, żeby na przykład nie mieszkać z rodzicami, czy a wiecie, rodzice też mają niektórzy mieszkania po trzydzieści parę metrów, czterdzieści, no i nie chcą yy, mieszkać z rodzicami przez pół życia albo całe, tylko chcą mieć swoje. No i się zadłużają, się zadłużają na minimum dwadzieścia pięć trzydzieści lat. Nie patrzą na to po prostu, ile spłacają, tylko patrzą, że ratę mają, strzelam, dwa tysiące trzysta, ok, pasuje im, fajnie zarabiają, ona i on, ok jest. Tylko że to, co ja Wam mówiłem wcześniej, czy przede wszystkim pisałem, bo ja już nie wiem, co odpisuję, co mówiłem na filmie, że ja jakbym nic wcześniej nie wpłacał, a trzeba wziąć ta, y, taki wariant, bo to nie jest tak, że dzisiaj skądś zarobicie, pojedziecie, coś, nie wiem, las wysprzątacie i ktoś Wam da pięćset złotych i polecicie do banku i, i wpłacicie te pięćset złotych. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że ten okres, który macie przyznany, jeżeli byście wzięli te kredyty, To kupujecie nieruchomość, a spłacacie dwie. Tak to wygląda według tych odsetek. Także to mi się bardzo nie podoba. Ale co wam jeszcze powiem, jak to... O, moja mama zawsze mówiła, nie ma nic złego, żeby na dobre nie wyszło, choć przy tym domu mi tego nie powiedziała i nawet jej się zapytałem dlaczego, to powiedziała, no bo ja wierzę, że ty go kupisz. No na razie go nie kupiłem, no nie jest tak prosto. Znaczy mógłbym go kupić, ale się ładuje w te odsetki. Ale słuchajcie, może spadną te stopy, co jeszcze na plus mojej podjęcia decyzji wpłynęło, to jest według mnie taki plus, że wam chciałem pokazać, jakie piękne miejsce. To jest taki zbiornik naturalny wodny i tu przychodzą zwierzęta się napić. Mamy tu takie żaby, nie te niekumate, tylko inne i to jest bardzo ważny ekosystem tego całego lasu. Musiałem przerwać, nie wiem na czym skończyłem, ale chyba na tym yy, właśnie nie ma nic złego, żeby na dobre nie wyszło. Słuchajcie, jeżeli stopy procentowe mają spaść, no to byłoby to na plus. Na pewno w tym banku, gdzie jest zmienne, miałbym komfort, że po prostu bym je zaraz płacił. Problem by był z tym drugim kredytem, że musiałbym znowu chyba to uruchomić, żeby... Ale nic nie muszę mieć, tylko przynieść z tego, co wiem, ostatnie dochody. Także z, tego, z tym nie byłoby problemu. Co Wam chciałem na tym innym ujęciu dokończyć, ale nie skończyłem. Co mnie też yy, pocieszyło, że ten dom znalazłem w specjalnym archiwum. Ja tam lubię tak drążyć temat. Rok ponad temu był ten dom już wystawiony. Także on nie jest teraz wystawiony w lutym, tylko był wcześniej. Nie wiem za ile, mógł być drożej, też tak mogło być. To wtedy nie ma problemu, bo na przykład byłaby wyższa cena, przez rok ktoś, załóżmy, upuszcza cenę, choć znam takich, co podnieśli znowu cenę po pół roku i pół roku i żeby było śmiesznie, sprzedali. Znam takiego gościa, który obniżał trzy razy cenę w Polsce, sprzedawał osiem miesięcy, po ośmiu miesiącach odnowił ogłoszenie, się wkurzył, wywalił jeszcze raz tą pierwszą cenę i w dwa dni sprzedał dom. Bez rabatu, w tej pierwszej cenie. Także widzicie, zależy kto wejdzie w ogłoszenie, kto akurat jest zainteresowany, kto popatrzy. Także to jest na plus, ale co jeszcze teoretycznie jest na plus? Słuchajcie, wczoraj w nocy znalazłem ciekawą <laughs> nieruchomość na wyspie Korczula. Dla mnie w miejscu top. Niestety dom jest o dwadzieścia pięć procent dla mnie za drogi, ale to jest wywoławcza cena, nie wiem. Nie, według mnie nie jest taki fajny, choć nie jest zły. Wszystko jest opróżnione w środku, wszystko ma wszystkie media, wszystko, ale miejsce jest bardzo dobre, bardzo dobre. Problem w tym jest, że na Korczuli są wysokie ceny działek, chociaż myślę, że wszędzie jak jest dobre miejsce, to te ceny są chore. Patrzcie, jaka tu fajna huba jest, pokażę Wam.
Patrzcie, gdzie jest ten dzięcioł? Gdzie jest ten dzięcioł? Także przymierzamy się do wyjazdu. Zobaczymy, czy pojedziemy, czy nie pojedziemy. Mamy taki plan, także zapraszam wszystkich na, na moje kanały. Zapraszam Was do starszych filmów, bo marzec wyskoczył, po prostu wybiło go w ten miesiąc i tam może dziesięć dni, prawie sześciuset subskrybentów pojawiło się nowych na kanale. Także zapraszam Was wszystkich na kanał. Zapraszam Was do starych filmów sprzed roku, dwóch, gdzie pokazujemy Korczulę, Brać i inne miejsca. Bardzo fajne. Jak chcecie się coś dowiedzieć, jesteście na pewno przed wyjazdem. A my mamy w planie jechać do Chorwacji. Taki mamy plan, ale myślę o trzech miejscach. Trzy miejsca wchodzą w grę. Chcecie, możecie zgadywać jakie. Powiem tak, w jednym nie byliśmy nigdy. Nigdy tam nie spaliśmy w tym rejonie. To już na pewno Sylwester wie gdzie, bo Sylwester, Sylwester to jest detektyw numer jeden na tym kanale. On wszystko wie, tylko trzeba ważyć słowa. Bo <laughs> Sylwester wie. Posępny żniwiarz też jest tam. Fajny nick. Słuchajcie, yy, także zapraszam Was na, na te moje starsze filmy, żebyście sobie zobaczyli. Co jeszcze? Napiszcie, czy mamy zabrać rowery, bo ja Wam powiem, z tymi rowerami się jedzie wolniej. Dlatego się jedzie wolniej, bo jakbym jechał dieslem czy benzyną, to tam nie patrzę, to jest tylko więcej mi pali to auto i wiecie, jak tam auto robi tam siedemset czy tam osiemset kilometrów zasięgu, no to nie ma z tym problemu, że ja miałem zawsze auta, co mi dziesięć litrów ropy paliły, no to, to, to nie jest mało. No teraz mam, co mi pali jedną piątą tego wszystkiego, ale zużycie jest, ale problem jest w tym, znaczy problem, że częściej muszę, muszę stawać, chyba że jadę wolniej, ale jak jadę wolniej, na przykład tak sto na godzinę, no to wtedy, wtedy się wydłuża mi czas. Ja wiem, jak myśmy wracali teraz, myśmy jechali sto czterdzieści, no wiecie, różne te prędkości i ładowania były bardzo szybkie i wróciliśmy bardzo szybko. Co Wam jeszcze chcę powiedzieć, że na przykład dzisiaj oglądałem, ile kosztuje prom ze Splitu do Vela Luka. Żeby ominąć, załóżmy, chcecie jechać na Korczulę, nie tam na dół do Lumbardy, tylko do góry, na, do Vela Luki. No to teoretycznie lepiej płynąć ze Splitu sobie do Vela Luki, niż jechać tam całą tą drogą aż przez Plocze, wjechać na most i mostem znowu do góry całą, całą Korczulę jechać aż na sam koniec, na zachód wyspy. Trzy godziny płynie prom, dłużej niż na Vis, na Vis płynie dwie i pół godziny. Ja tak czułem, że będzie tak, bo, bo ta wyspa jest jeszcze z boku tam. Vis macie na wprost, między Brać a Solta płyniecie, a na, a na Vela Lukę musicie tam odbić. Ale cena, słuchajcie, Dwie osoby plus auto prawie siedemdziesiąt dwa euro. Myślę, że to nie jest mało. I tu musicie sobie zadać pytanie, czy chce się Wam jechać te dwieście, tam jest dwieście plus minus kilometrów. Chyba tak jest, chyba, chyba do Vela Luka jest dwieście kilometrów ze Splitu, jakbyście naokoło jechali. Ale jedzie się dwie i pół godziny, ale nie wiem, czy dwie i pół pokazało mi do Orebić. I tam się czeka znowu na prom. Tam prom jest tani, on chyba siedemnaście euro kosztuje ten prom. No bo wiecie, on tak pływa, tam ma dwadzieścia dwadzieścia pięć minut płynie i z powrotem znowu. Co godzinę z tego, co się, jak się nie mylę, to tak płynie. I czy jest sens to objeżdżać, czy płynąć prosto na Korczulę? A na, na Lastowo już w ogóle nie powiem, bo na Lastowo myśmy płynęli półtorej godziny z Vela Luki z rowerami. Także dajcie znać, słuchajcie, czy mamy zabrać rowery, czy nie. Eee, bo jedziemy, chcemy jechać w trzy takie miejsca, gdzie na rowerach byśmy pojeździli. Bo jakbyśmy jechali na ląd, to wam zaraz, o, znaczy na taki ląd, wiecie, tam gdzieś od Szybenika, załóżmy, aż, aż po Dubrownik, ten ląd, to nie bierzemy rowerów. To ja z góry mówię, że rowerów nie biorę, bo to nie ma sensu, przynajmniej dla mnie. Nie będę między autami jeździł. Półwyspy i wyspy są najlepsze na rowery. Także słuchajcie, co wam jeszcze powiedzieć? No, chyba wszystko, już nie będę przedłużał. Zapraszam Was na następne filmy. Dajcie suba, jak możecie. Będę powtarzał, nic Was to nie kosztuje. A, aha, jeszcze za co chciałem podziękować. Słuchajcie, za maile. Bo prosiłem Was o to, jak ktoś chce tą stronę, gdzie się sprawdza księgi wieczyste, to niech napisze mi maila. Niech napisze tam, że wysłałem maila, bo coś takiego jako komentarz i napisze mi maila i wysłałem. Bardzo dużo maili dostałem, bardzo, bardzo dużo telefonów wysłałem ludziom do tej osoby, która mi pomagała ten dom załatwić, która ma te, ten niższy procent. A właśnie ten drugi dom, który, który znalazłem, tam już agencja ma dwa procent plus V A T, więc się robi, wiecie, kwota, to się tak wydaje, każdy procent plus trzy procent, nie wiem, czy wiecie, w Chorwacji trzeba zapłacić, jak już kupicie coś, nie? To za to trzeba do miasta odprowadzić trzy procent. No i musicie sobie załatwić ten numer O I B, to jest taki chorwacki N I P. I słuchajcie, ja go będę chciał teraz załatwić. Może mi się uda, jak pojedziemy, wezmę dokumenty ze sobą, znaczy i tak zawsze mamy ten paszport, więcej tam chyba nic nie trzeba, żadnych szczepień, nic. <laughs> Także będę chciał załatwić sobie już z góry ten O I B, te, ten, ten numer. Piszcie, czy mamy wziąć te rowery i gdzie według Was pojedziemy, co byście chcieli zobaczyć. Słuchajcie, pozdrowienia jeszcze od Betty, tradycyjnie. Co ja tu mam?
No i co? Ja idę dalej na spacerek. Już dziś dziurę tu mam jakąś. Dobra, to się wytnie. Albo nie wytnie się. To jest normalne życie. Słuchajcie tych dźwięków. Nie ma nic piękniejszego niż las. I te wszystkie ptaszki. Idziemy szukać wiewiórki. Słyszycie tego dzięcioła? On jest na tych suchych drzewach. O! Może go zobaczę. Także Polskę mamy też piękną. Tylko brakuje nam Adriatyku. Jak się wam podoba w tym lesie?